I don't talk about result. I don't care about result. We, this, this is uh, this uh, the, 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 the real championship will be in May, April, May.
Nie będę mówił o rezultacie, bo on dzisiaj nie jest najważniejszy.
No, not now.
Mistrza Polski poznamy dopiero w maju, nie teraz.
And uh, we just need to be in the until the eighth place.
Czuję się podenerwowany, ponieważ robimy wszystko, żeby być lepszym i żeby się rozwijać.
No, but um, I, I feel angry with when I feel, when I see this, when we training every day, when you, the, these these guys they train sometimes two times a day or twice a day, and.
Trenujemy nawet dwa razy w ciągu dnia, ale odnoszę wrażenie, że nie wszystkim zależy na rozwoju polskiego futsalu.
Myślę, że, że świetne widowisko dla kibiców. Przyszło dzisiaj prawie, prawie cała hala przyszła, więc to, co, co mogli zobaczyć, to na pewno świetny, szybki, twardy mecz, otwarty z obu stron i, i myślę, że, że to najważniejsze dzisiejszego dnia, bo, bo jeśli podsumować z naszej strony, no to szkoda niewykorzystanych sytuacji, bo, bo było tego mnóstwo. Leszno nas gdzieś cały czas skontrowało, starało się nas wybijać z rytmu, ale, ale tych sytuacji było multum i, i, i szkoda, że nie wpadły, bo, bo mogliśmy nawet przy trzy trzy przechylić tą szalę zwycięstwa na, na swoją korzyść, no, ale tego, tego się dzisiaj nie udało i, i, i trudno, tracimy dwa punkty, teraz mamy dwa dni na regenerację i, i skupiamy się już na meczu w Toruniu.
No tak widać było, że to jest niesamowity mecz na dużej energetyce, dużo, dużo agresji. Ja bym to nazwał mecz walki, ale nie lubię <laughs> mówić, że mecz walki, bo wtedy jest mało futsalu. To było zarazem i, za du- i dużo futsalu, i, i dużo tej walki. Mieliśmy plan na ten mecz, jednak no, pierwsze dziesięć piętnaście minut w naszym wykonaniu było, było słabe. Ostatnie pięć minut bardzo dobre i wtedy strzeliliśmy dwie bramki i, i tak naprawdę powinniśmy jeszcze strzelić co najmniej jedną albo dwie i wyjść z wyższym prowadzeniem. Taktycznie byliśmy przygotowani bardzo dobrze, jednak bramkę numer jeden i bramkę numer dwa mimo wszystko tracimy z naszych błędów taktycznych, e, ponieważ e, też zmęczenie się wdało we znaki. Piast narzucił bardzo duże tempo. E, naszą taktykę też w tej wyższej obrony popsuło te pięć fauli, które szybko złapaliśmy w drugiej połowie. Widać było, że już troszeczkę opadamy z sił przy szerszej kadrze gospodarzy, dlatego postanowiłem wycofywać bramkarza. I myślę, że to był strzał w dziesiątkę, bo troszeczkę mm, odpoczęliśmy. No i w końcówce to mogło się już zaważyć, że tak naprawdę w dwie strony, mm, bo i Piast miał bardzo groźne uderzenia z dystansu i my mieliśmy kilka super sytuacji sam na sam, ale sądzę, że ten trzy trzy jest wynikiem, wynikiem sprawiedliwym. No, zagraliśmy dzisiaj też osłabieni, w czwartek kontuzji doznał Kuba Konkol, nasz najlepszy strzelec. To na, pe- na pewno nam nie ułatwiło zadania, ale zespół dzisiaj stanął na wysokości tego zadania właśnie nadrabiając zespołowością, tak? I bardzo szanujemy ten punkt.
Bo niewiele drużyn taki punkt tutaj na tej hali e, osiągnie. Musimy się szybko regenerować. Przed nami dwa bardzo ciężkie mecze, derby Wielkopolski, potem na otwarcie trapezu mecz e, z Toruniem. Muszę pogratulować swoim chłopakom wysiłku, który to włożyli. Nie do końca może taktycznie jestem zadowolony, ale e, finalnie, e, finalnie powinniśmy się cieszyć z tego punktu. Dziękuję.
Ciężki mecz, Piast wiadomo, fajna drużyna, ale wiedzieliśmy wszystkie założenia, nic nowego, czego my nie wiedzieli, oni nam nie pokazali i wszystko my wiedzieli, co oni będą grali, różne schematy. Także wszystko my byli przygotowani i tak w drugiej połowie byli, była przewaga, sędziowie szybko usadzili nas na pięć faulów, musieli my troszeczkę cofnąć, ale wytrzymaliśmy i mogli nawet jeszcze strzelić. Szkoda, ale szanujmy ten jeden punkt i idziemy do przodu.